Cześć, witam was w kolejnym odcinku z B M G Drive. A dzisiaj się wybierzemy na komis. Znalazłem na O L X-ie ofertę Auto Mirek <laughs> czy coś takiego. I się wybierzemy na komis. To auto po rajdzie jest y, popsute. To moje auto, co tam miałem na rajdzie, uszkodzone. No i postanowiłem sobie nowe kupić, a to nie wiem, może tam na złom czy coś tam oddać. No to co, wybierzmy się y, na ten komis. No na szczęście nie mamy daleko. No to się wybierzmy. Dobra, dochodzimy. Kurde, fajny tam y, jakaś wieża czy coś tam. I co my tu mamy? Mamy tutaj Ibishu Pigoen czy coś takiego. Fiat sto dwadzieścia sześć P, Ibishu Miramar i Ibishu Covet. No to co, obejrzmy sobie je od środka. Dobra. Najpierw Ibishu Covet. Zobaczmy od zewnątrz. O kurde. Og- a, ogólnie nie powiedziałem chyba, jest to, jak widać, używany komis. Że chodzi mi o, że używane samochody, jakieś e, kolizje, no ale wiecie, to tanie jest, potem za tanio się kupi, a potem się e, sprzeda później na przykład, czy coś drożej, jak się stuninguje albo coś tam odnowi trochę. No dobra, no to Ibishu Covet. I zobaczmy tutaj w środku. No w środku nawet fajnie, nie jest zniszczone. Szyba jest pęknięta. Z zewnątrz tutaj, kurde, te koła takie yy, trochę mm, wygięte. Drzwi też trochę wygięte. To pójdź, i szyb tu nie ma nawet w drzwiach. Dobra, teraz Ibishu Miramar. No, to mi się fajnie podoba auto. Fajny kolor też taki niebieski. Też szyby widzę, że nie ma po dwóch stronach. W środku też bardzo fajnie wygląda. Nic nie jest zniszczone, prawie jak nowy, kurde. Teraz Fiat sto dwadzieścia sześć P. Kurde, tutaj już trochę bardziej jest to chyba popsute. Tutaj jest bardzo wygięte. Ale nie wiem, może się uda wyprostować, zobaczymy. Szyby przedniej nie ma. Tylniej też nie ma. A w środku? W środku, jak widać, y, jakieś siedzenia trochę poprzewrócone. <laughs> I co? No, tam nawet dobry, tylko ten tył trochę tutaj taki mocno wygięty. I teraz y, ostatni samochód. Tutaj jest już bardzo to wygięte to, ta paka z tyłu. Ale ogólnie nawet szyby nie ma żadnej zbitej. Działają światła, działają. O, nawet długie działają. No to co, myśl, co by tu kupić? Hmm, tak pa- patrzę.
Może sobie kupimy tego. Ibishu e, Miramar. Ten najbardziej mi chyba spodobał z tych czterech aut. Maluch też fajny, ale trochę tu dużo wygięte jest. Szyby nie ma też przedniej. I dobra, myślę, że... I te siedzenia tam nowe jeszcze, kurde, trzeba było. To to jakieś wywalone są, nie wiem, co tam się stało z tym. No to myślę, że Ibishu Miramar sobie weźmiemy. Dobra, jestem już w swoim samochodzie nowym. Już tam wszystko załatwione, papiery i takie tam. No, no to jak widać, kurde, nawet jedzie, światła działają. O, jedno nie działa światło. Jedźmy tam, skąd przyszliśmy, czyli na moją bazę tak jakby. Czy tam garaż. No jakoś jedzie. Zbieżność chyba nie, nie jest tam popsuta za bardzo. Zobaczmy, czy prosto jedzie. A nie, jednak trochę tam skręca. O, żeś prawie bym przywalił jeszcze. Dobra. I tutaj sobie wyprostujemy trochę ten samochód. I dobra. I trochę tam może stuningujemy czy coś. No dobra. Zaczniemy od tyłu. Trochę tą maskę tutaj. O, o, kurde, fajnie. Tutaj trochę. Jeszcze ten bagażnik trochę tu. O. Czy tutaj jeszcze coś z tyłu tak jest? Jeszcze zderzak trochę taki. Może nowy się kupi. Widzę, że tutaj ta góra wygięta mocno. Kurde, nie tak. O. To ma być tak. O, czekajcie. Czy w dół trochę damy. O kurde, <laughs> za mocno. Dobra. Tutaj jeszcze. Okej. Dobra, myślę, że ta góra jest też w miarę prosto. Tutaj trochę w dół jeszcze. O, za mocno, trochę mniej. O! No, jakoś tam wygląda. Teraz te drzwi jeszcze tu. Dobra. Aha, bo tu zderzak. Ten błotnik będzie trzeba nowy kupić. No, ogólnie nie jest tak źle. Trochę się mi udało. A te niektóre się wymieni, trochę stuning-, stuninguje. Dobra, te drzwi trochę jeszcze tu.
O. O. Ten dach jeszcze trochę tam wyklepać będę musiał. Trochę kurde krzywy. Dobra. Fajnie, że ogólnie jeździ i lampę będzie trzeba nową też kupić. No to dobra. Zamówię teraz nowe części i widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Już kurde nowe części są. Wszystko działa ładnie. W środku zobaczmy, jak wygląda. O kurde, nawet kierownicę nową mam. Fajnie, taki sportowy teraz jest. I wyklepane kurde. No, fajnie wygląda, mi się podoba ogólnie. No i to będzie tyle w tym odcinku. Napiszcie, co myślicie o tym, żeby na przykład drugą część zrobić z takiego komisu czy coś. Że będę mm, odkupał jakieś auta, takie zniszczone czy coś i wtedy odnawiał będę czy coś. No i to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę, to trzymajcie się, pa pa.